Ostatni telefon Bruce'a Lee skrywał słowa tak wstrząsające, że do dziś trudno w nie uwierzyć. To nie jest legenda ani teoria. To autentyczny głos mistrza w jego najbardziej szczerym, nieprzefiltrowanym momencie. I właśnie to, co powiedział wtedy, w ostatniej rozmowie, zmienia całkowicie obraz człowieka, którego wszyscy myśleliśmy, że znamy. Zanim jednak przejdziemy dalej, zrób coś dobrego dla siebie. Weź głęboki oddech, wypij łyk wody, pozwól oczom na chwilę odpoczynku. Twoje zdrowie jest tak samo ważne jak ta historia. dwudziestego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku Bruce miał napięty grafik. Spotkania dotyczące scenariusza Game of Death, rozmowy o końcowej produkcji Wejścia Smoka, a także wizytę w apartamencie aktorki Betty Ting Pei, by omówić poprawki w scenariuszu. Wszystko wyglądało jak typowy dzień w życiu filmowca, ale według kilku osób z jego najbliższego otoczenia, w tym producenta Raymonda Chowa, Bruce od kilku dni nie czuł się najlepiej. Pojawiały się powtarzające raporty, bóle głowy, zawroty, wyraźna utrata wagi. Jego muskularna sylwetka, którą podziwiali miliony, stała się nagle chudsza i słabsza. Skarżył się bliskim na chroniczne zmęczenie, a dwa miesiące wcześniej, w maju, doznał dramatycznego załamania. Wtedy przeszedł atak padaczkowy, a lekarze zdiagnozowali obrzęk mózgu. Zalecono mu leki, między innymi manitol, by ograniczyć skutki choroby. Ale Bruce, wierny swojemu nieustępliwemu stylowi życia, odmawiał zwolnienia tempa. Nadal trenował, pracował, spotykał się z ludźmi, jakby chciał udowodnić, że nic nie może go zatrzymać. Rano dwudziestego lipca Bruce rozpoczął dzień jak zwykle. Lekkie ćwiczenia, medytacja, a potem pisanie. Zawsze trzymał przy łóżku skórzany notes, w którym zapisywał wszystko. Od zasad Jeet Kune Do po filozoficzne refleksje. Świadkowie podkreślali, że w ostatnich miesiącach stawał się coraz bardziej zamyślony i refleksyjny. Coraz częściej mówił o śmiertelności, o tym, jaką spuściznę po sobie zostawi, o przyszłości sztuk walki. Jego żona Linda Lee Cadwell później potwierdziła, że Bruce miał zwyczaj notowania krótkich, zagadkowych fraz. Były to połączenia teorii, sztuk walki i osobistych spostrzeżeń. W jednym z takich wpisów napisał: Bądź jak woda, płynąca, uderzająca, ale dziś bądź nieruchoma. Czy był to znak zmęczenia psychicznego, czy filozoficzne rozważania, a może złowieszcze przeczucie? Do dziś pozostaje to tajemnicą. Pomimo symptomów Bruce wciąż utrzymywał publiczny wizerunek pełen energii. Brał udział w spotkaniach, z pasją rozmawiał o nowych projektach. Przed mediami mówił o globalnych ambicjach. Wydawał się być na progu zostania pierwszą azjatycką supergwiazdą Hollywood. Jednak w oczach jego przyjaciół widać było prawdę. Balansował na granicy swoich możliwości.
Czasem tryskał wizjonerską energią, by chwilę później wyglądać na wyraźnie wyczerpanego. Perfekcjonizm Bruce'a Lee nie kończył się na samej grze aktorskiej czy choreografii walk. Obejmował każdy najmniejszy szczegół procesu twórczego. Od montażu, przez ustawienie kamery, aż po dobór muzyki do danej sceny. Znany był z tego, że zostawał do późnych godzin nocnych, przeglądając codzienne nagrania z planu. Spał wtedy zaledwie kilka godzin na dobę, ponieważ obsesyjnie dążył do tego, by jego dzieło było bezbłędne. Presja była ogromna. Bruce nie tylko produkował filmy, on musiał zmierzyć się z oczekiwaniami kulturowymi, ekonomicznymi i rasowymi, które spadały na niego równocześnie ze strony zarówno Hollywood, jak i Hongkongu. W wielu aspektach dźwigał na swoich barkach dwa światy filmowe jednocześnie. Po południu dwudziestego lipca Bruce znalazł się w apartamencie Betty Ting Pei, gdzie według doniesień pracował nad poprawkami dialogów. Na chwilę wyszedł z pokoju, aby wykonać krótki telefon, a następnie wrócił do pracy. Około godziny dziewiętnastej trzydzieści położył się, narzekając na silny ból głowy. Betty podała mu lek przeciwbólowy Equadic, środek zawierający aspirynę oraz meprobamat. Bruce nigdy się już nie obudził. Ten dzień miał być podobny do setek innych, pełen terminów, notatek, prób i znajomych rytuałów. A jednak pod powierzchnią kryło się niebezpieczne połączenie wyczerpania, leków, presji i tajemniczych okoliczności. Wszystkie te elementy złożyły się na jedną z najbardziej szokujących śmierci w historii kina. Jego odejście wstrząsnęło światem i natychmiast wywołało lawinę debat medycznych, prawnych i kulturowych. Jednak w godzinach, które bezpośrednio poprzedziły ten dramat, wszystko wydawało się dziwnie zwyczajne, zbyt zwyczajne, z wyjątkiem jednego szczegółu – ostatniego telefonu. Wielka zdrada Hollywood. Ostatni telefon Bruce'a Lee nie był zwykłą, lekką rozmową ze znajomym. Kiedy sięgnął po słuchawkę, niósł na barkach ogromny ciężar, którym desperacko musiał się z kimś podzielić. Z kimś, kto naprawdę go rozumiał. Pomimo wielkiego sukcesu, sławy i pieniędzy, Bruce był głęboko rozczarowany tym, jak świat nadal go postrzegał. Nie chciał być tylko pół-Amerykaninem z Hongkongu, który kopie szybciej i mocniej niż ktokolwiek inny. Chciał, by ludzie szanowali nie tylko jego fizyczne zdolności, ale i jego sztukę, filozofię oraz autentyczność. Jednak wiedział, że otacza go środowisko pełne amatorów. Zdawał sobie sprawę, że gdyby publicznie wyraził swoje rozczarowanie, nazwano by go aroganckim, chciwym albo niewdzięcznym, ale osoba, do której zadzwonił, wiedziała doskonale, skąd brała się jego złość, jego frustracja i jego determinacja, bo była świadkiem jego drogi od samego początku. Kiedy Bruce powrócił do Stanów Zjednoczonych pod koniec lat sześćdziesiątych, Wierzył, że ma w rękach coś, czego Hollywood nigdy wcześniej nie widziało. Autentyczność. Był szybki, nieludzko szybki. Miał charyzmę gwiazdy rocka i umysł filozofa. I co najważniejsze, miał historię, którą tylko on mógł opowiedzieć. Tą historią był projekt The Warrior, koncepcja serialu o chińskim mistrzu sztuk walki, który przemierzał amerykańskie pogranicze, wykorzystując swój spryt, mądrość i umiejętności, by przetrwać. Pomysł był odważny, świeży i głęboko osobisty. Ale Hollywood powiedziało nie. Zamiast dać mu szansę, wzięto jego koncepcję i oddano ją komuś innemu. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku na ekranach zadebiutował serial Kung Fu, w którym główną rolę zagrał David Carradine, biały aktor ucharakteryzowany tak, by wyglądać na pół Chińczyka. Bruce patrzył na to w osłupieniu. Nie tylko ukradziono jego historię, ale całkowicie wymazano z niej jego tożsamość. Powiedziano mu wtedy, że Ameryka nie jest jeszcze gotowa na azjatyckiego aktora w głównej roli. Była to zdrada tak głęboka, że mogła złamać nawet najtwardszego człowieka. Ale Bruce się nie złamał. Kiedy w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku wylądował w Hongkongu, lokalna prasa traktowała go jak egzotyczną zagadkę, obcego, z amerykańskim akcentem, czasami wręcz aroganckiego. Jednak Bruce w ogóle się tym nie przejmował. Miał swoją wizję i wiedział, że nadszedł jego czas. Wszedł do studiów Golden Harvest i powiedział bez cienia wątpliwości: nie przyjechałem tu, żeby być drugim po kimkolwiek. Następnie pojawił się The Big Boss. Historia człowieka, który przysięgał nigdy nie walczyć, dopóki niesprawiedliwość nie zmusi go do złamania tej obietnicy. Brutalna, surowa akcja wstrząsnęła całymi Chinami i Azją. Potem przyszła kolej na Fist of Fury, gdzie Bruce otwarcie stawił czoła rasizmowi, scena, w której jednym potężnym kopnięciem niszczy tabliczkę No Dogs or Chinese Allowed, przeszła do historii. Wreszcie Way of the Dragon, film, który sam napisał, wyreżyserował i w którym zagrał główną rolę, prowadząc do legendarnej walki z Chuckiem Norrisem na rzymskim Koloseum. To nie były zwykłe filmy, to były manifesty. Bruce przepisywał wizerunek Azjaty w kinie, nie jako uległego, śmiesznego dodatku, lecz jako człowieka silnego, dumnego, kierującego się zasadami i głęboko ludzkiego. Kasy kinowe eksplodowały, a Zachód wreszcie zwrócił uwagę. Hollywood, które kiedyś go odrzuciło, teraz wróciło. Tym razem na kolanach. Bruce zgodził się, ale już na swoich warunkach.
Enter the Dragon kształtowało się jako coś więcej niż film. To miała być rewolucja. Połączenie wschodu i zachodu, widowiska kinowego i głębi filozoficznej. Jednak za kulisami Bruce płonął z obu stron, jak świeca. Były dni, gdy pracował po dwadzieścia godzin bez przerwy. Treningi, filmowanie, montaż, a do tego jeszcze nauczanie. Nie chciał zwalniać, bo marzenie było już tak blisko. Ale marzenia zawsze mają swoją cenę. A Bruce płacił ją w milczeniu. Cienie na ścianie. Pomimo chwały, sławy, majątku i tłumów fanów, które zbierały się, by zobaczyć go choć przez chwilę, Bruce Lee był dręczony. Dręczony czasem, presją i nieustającym ciężarem, jaki nakładało na niego ciało pchane poza granice ludzkiej wytrzymałości. Stał się globalną ikoną, ale nawet bogowie się męczą. Jego ciało, kiedyś wyrzeźbione niczym z marmuru, zaczęło go zdradzać. Ataki omdleń dopadały go niespodziewanie w ciągu dnia, powalając nagle, jakby ktoś przeciął sznurki marionetki. Bóle głowy przestały być okazjonalne, stały się chroniczne, gwałtowne i często towarzyszyły im mdłości tak silne, że ledwo mógł mówić. Najgorsze wydarzyło się dziesiątego maja tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku. W trakcie rozmowy nagle dopadł go atak. Upadł, a jego ciało drgało w konwulsjach. Został natychmiast przewieziony do szpitala, gdzie zapadł w śpiączkę. Przez chwilę wydawało się, że świat wstrzymał oddech. A potem Bruce otworzył oczy. Lekarze nazwali to cudem. On sam widział w tym ostrzeżenie. Specjaliści dawali różne teorie, ale żadna nie była ostateczna. Jedni winili stres, inni mówili o obrzęku mózgu. Jeszcze inni wskazywali na jego nieludzko intensywny reżim treningowy, godziny spędzane na siłowni, ćwiczenia szybkościowe, izometryczne, rozciąganie tak brutalne, że graniczyło z obsesją. Ale Bruce, jak zawsze niepokorny, machał tylko ręką, kiedy bliscy próbowali go powstrzymać. Miał przecież pracę do wykonania. Musiał udowodnić światu, że nie jest tylko kolejnym artystą sztuk walki z dobrym wyczuciem komedii. Dlatego naciskał coraz mocniej. Nie gonił już tylko za perfekcją. Uciekał przed czymś niewidzialnym. Może przed śmiercią, a może przed zapomnieniem. Przyjaciele zauważyli w nim zmianę. Oczy, które dawniej błyszczały inteligencją i figlarnością, teraz spowijała jakby lekka mgła, jakby patrzył w dal, widział coś, czego inni dostrzec nie mogli. Głos, kiedyś donośny i pewny siebie, stawał się coraz cichszy, bardziej refleksyjny. Coraz częściej cytował Laozi, mówił o byciu jak woda, o przepływaniu, o rozbijaniu się, ale też o tym, by umieć być nieruchomym. Rozważał złudzenie ego, potrzebę jego odrzucenia i o życiu prawdziwie, w każdym ruchu, w każdym słowie.
Jeden z jego przyjaciół powiedział później: on mówił jak człowiek, który pisze własny nekrolog. A potem nadszedł ten telefon. Późne popołudnie w Hongkongu było duszne i ciężkie od wilgoci, kiedy Bruce sięgnął po słuchawkę i wybrał numer, którego nie używał od miesięcy. Zadzwonił do Dana Lee, starego przyjaciela, filozofa, artysty sztuk walki, człowieka o duszy i głębi. Wiedział, że jeśli ktokolwiek na świecie zrozumie, dlaczego zadaje sobie tyle bólu dla swojej sztuki, będzie to właśnie Dan. To, co nastąpiło, nie było zwykłą, lekką rozmową. Dan później opisał tę rozmowę jako elektryzującą. Nie dlatego, że Bruce chciał inspirować czy zabawiać, ale dlatego, że płynęła z niego czysta, nagromadzona energia. Bruce nie grał roli, nie próbował nikogo motywować. Mówił surowo, zmęczony, a jednocześnie rozpalony czymś pilnym. Nagranie zaczyna się mniej więcej w połowie rozmowy. Głos Bruce'a był napięty, niemal drżał od frustracji. Nie złościł się na show. Był nim obrzydzony. Widziałeś to tai chi, te wszystkie pseudo-samoobrony? To tylko pozory, sama poza. Syknął, a jego głos cięty był jak ostrze. Gdybyś tam był, Dan, siedząc z naszymi zagranicznymi znajomymi i patrząc na ten pokaz, byłbyś zawstydzony do granic możliwości. Nie było w nim żadnych zahamowań. Krytykował bez litości. Zawodnicy byli według niego kompletnie nieprzygotowani. To tchórze, odwracają głowy przy ciosach, po drugiej rundzie ledwo oddychają. To żałosne, amatorskie. Dan próbował złagodzić ton. To wygląda jak zwykła bójka uliczna. Ale Bruce nie ustępował. To nie jest nawet bójka uliczna. Spójrz na Joe Fraziera. On używa każdego narzędzia, które ma, jest nieustępliwy. A ci ludzie pudłują, przewracają się, chwytają i szarpią. Nawet w Hongkongu mówią, że to wygląda jak walka dzieci. Wykonują wszystkie te efektowne pozy i ruchy, ale w chwili kontaktu nie wiedzą, co robić. Pod całą tą furią kryła się jednak misja. Bruce nie wylewał żalu dla samego wylewania. Nakreślał cel. To, co chcę osiągnąć w filmie, powiedział do Dana, to podnieść poziom. I to naprawdę znacząco. Dan odparł spokojnie. Masz przed sobą prawdziwą misję. Bruce skinął głową, choć Dan nie mógł tego zobaczyć. Dokładnie, człowieku. Nie tylko dla Hongkongu, ale po to, by zyskać szacunek Zachodu. Nie robię tego dla szybkich pieniędzy. Robię to, żeby podnieść jakość. I wtedy Bruce podzielił się czymś jeszcze bardziej osobistym. Przyznał, że odrzucił propozycję telewizyjną od Warner Brothers. Chcieli go z powrotem. Odmówił. Sprzedawał swój dom w Stanach. Odcinał się od dawnej przeszłości.
Zostawiam wszystko. Zabieram tylko kilka książek, trochę ubrań i to wszystko. Dan, chcąc rozładować napięcie, zażartował. Daj znać, jeśli będziesz potrzebował pomocy przy przeprowadzce. Bruce zaśmiał się cicho, ale pod tą śmiechem kryło się coś więcej. Śmiech Bruce'a w tamtej rozmowie nie był zwyczajny. Było w nim coś głębszego. Prostota, minimalizm, skupienie. Tak naprawdę to chodzi o prostotę, powiedział. Im bardziej szukam samego siebie, tym jaśniejsze stają się pytania. To, co człowiek musi przezwyciężyć, to świadomość samego siebie. Jeśli potrafisz poruszać się z narzędziami pod dowolnym kątem, możesz dostosować się do wszystkiego, co stoi przed tobą. Wyjaśniał dalej. Im bardziej niezdarne i ograniczone jest coś, tym łatwiej to pokonać. Ale dla mnie to nie jest tylko walka. To używanie ciała, by zrozumieć, jak być tu i teraz, z każdą chwilą i ciągle zadawać sobie pytania. Dan, poruszony do głębi, spytał: Bruce, czy to naprawdę jest twoja droga? Czy naprawdę w to wierzysz? Kiedy to odkryłem, to wszystko stało się jasne, odpowiedział Bruce. Na to Dan powiedział: Doszedłeś do punktu, w którym stajesz się naprawdę filozoficzny. Widzisz ostateczny cel. Ale Bruce nie pozwalał sobie na ulgę. Jeszcze nie potrafię kontrolować swojej gwałtownej złości, przyznał, uśmiechając się lekko. Gdyby Lo Taiwen miał odwagę podejść i uderzyć mnie w twarz, to byłby jego koniec. Dan roześmiał się, ale Bruce natychmiast spoważniał. Jeszcze nigdy nie odmówiłem żadnemu wyzwaniu, odkąd jestem w Stanach. Kiedy ci pseudomistrzowie rzucają hasła, przyjmuję. Pierwsze pytanie. Czy czuję strach? Drugie. Czy rozumiem jego intencje? Tak. Więc co mam z tym zrobić? Nie ma innej drogi niż walka. Dan próbował złagodzić atmosferę. To brzmi jak dojrzałość. Ale Bruce wszedł mu w słowo. Nie ma czegoś takiego jak dojrzałość. Jest tylko proces dojrzewania. Bo jeśli jest dojrzałość, jest też zakończenie. Koniec. A to oznacza trumnę. Jego słowa zawisły w powietrzu jak proroctwo. Później w rozmowie wspomniał o Fist of Fury, a dokładniej o ostatniej scenie. Opowiadał, jak wyskoczył w powietrze z rozłożonymi ramionami, otoczony przez żołnierzy z wymierzonymi karabinami. Wychodzę i mówię, do diabła z wami, oto nadchodzę. Zaśmiał się, ale w tym śmiechu kryło się coś więcej.
Finał, może przeczucie, może wyzwolenie. Dan nie odpowiedział. Było w tej chwili zbyt wiele. Gniew, wolność, a może nawet echo nadchodzącego końca. Bruce nie mówił wtedy tylko o kinie. Mówił o odzyskiwaniu autorstwa swojego życia, swojej sztuki, swojego dziedzictwa, zanim ktoś inny napisałby za niego zakończenie. Dan później wspominał: nigdy wcześniej nie słyszałem Bruce'a takiego, tak ludzkiego, tak bezbronnego, a jednocześnie niezłomnego. To była ich ostatnia rozmowa. Patrząc z perspektywy, nie był to zwykły telefon. To była kurtyna opadająca na jego życie. Ale Bruce nie schodził ze sceny. On biegł prosto w ogień. Upadek. Kilka godzin po tej rozmowie, w której zawarł całą swoją duszę, Bruce pojawił się w apartamencie Betty Ting Pei w Kowloon Tong. Miało to być zwykłe spotkanie, ciche omawianie scenariusza nowego filmu Game of Death. Los miał jednak dla niego inny scenariusz. Bruce skarżył się na silny ból głowy. Betty podała mu lek przeciwbólowy Equisic, mieszankę aspiryny i meprobamatu. Położył się, by odpocząć. Nigdy już nie wstał. Kiedy świat dowiedział się o tragedii, wstrząs był ogromny. Bruce Lee, trzydzieści dwa lata, w szczycie formy, człowiek, który zdawał się nie znać granic, odszedł. Oficjalna przyczyna – obrzęk mózgu. Ale dla wielu ta odpowiedź była zbyt prosta, zbyt sterylna, zbyt mało pasująca do życia człowieka, którego każdy dzień był burzą. Rozpętały się plotki i teorie, od reakcji alergicznej, przez zamach mafii, po starożytne klątwy chińskich duchów. Niektórzy wierzyli, że został ukarany za to, że ujawnił sekrety sztuk walki Zachodowi. Do dziś nie ma jednej odpowiedzi, która uciszyłaby wszystkie pytania. Jego najbliżsi przyjaciele, Dan Inosanto, Chuck Norris, James Coburn, byli zdruzgotani, nie tylko stratą, ale pustką, jaka po nim pozostała. Bruce był jak wulkan. Eksplodował pomysłami, filozofiami, wizjami przyszłości. A teraz nagle zapadła cisza. Ale tamta ostatnia rozmowa telefoniczna, ten surowy, niefiltrowany moment, stała się czymś więcej. Była duchową kapsułą czasu, jego ostatnim nieocenzurowanym świadectwem dla świata, pełnym nie żalu, lecz jasności. Z perspektywy śmierci jej znaczenie urosło jeszcze bardziej. Jakby Bruce wiedział, że nie koniec jest najważniejszy, lecz to, że powiedział już wszystko, co trzeba było powiedzieć, to w tamtym telefonie przekazał pałeczkę dalej. Nie przez walkę, nie przez widowisko, ale przez słowa. A jednak jego ślady są wszędzie. Filozofia Bruce'a Lee, Wchłoń to, co użyteczne, odrzuć to, co zbędne i dodaj to, co wyjątkowo twoje, stała się fundamentem systemów walki, które dziś dominują na świecie. Na długo przed powstaniem programu The Ultimate Fighter, zanim Dana White i Joe Rogan przekształcili mieszane sztuki walki w globalne zjawisko, Bruce żył już w duchu cross-treningu. Łączył boks, szermierkę, Wing Chun, judo i zapasy. Dla niego żadna pojedyncza sztuka walki nie była kompletna. Dana White sam nazwał Bruce'a Lee ojcem mieszanych sztuk walki. Georges Saint Pierre, powszechnie uważany za jednego z najbardziej wszechstronnych zawodników M M A w historii, otwarcie przyznaje, że to właśnie Bruce jest powodem, dla którego walczy. Wszyscy oni idą ścieżką filozofii, którą Lee wyznaczył dziesiątki lat temu. A jednak gdyby wrzucić Bruce'a do oktagonu dzisiaj, prawdopodobnie przegrałby z zawodnikami światowej czołówki. Dzisiejszy sport poszedł do przodu. Zawodnicy są szybsi, silniejsi, lepiej wyspecjalizowani. Ale to nie jest ujma, to właśnie spuścizna. Bruce nigdy nie miał być ostatecznym szczytem. On miał być początkiem. Zapalił iskrę, a płomień był zawsze przeznaczony do tego, by płonąć jaśniej długo po jego przedwczesnym odejściu. Filozofia Bruce'a Lee nie tylko przetrwała, lecz także wyszła daleko poza granice sztuk walki. Dziś jego słowa analizuje się nie tylko w dojo i na salach treningowych, lecz także w klasach uniwersyteckich, aulach wykładowych i pracowniach twórczych na całym świecie. Dla niego sztuki walki były lustrem. Nie chodziło o pokonanie przeciwnika na ringu, chodziło o odarcie się ze złudzeń, ego i strachu, aby spotkać się z najprawdziwszą wersją samego siebie. Największa walka, jaką człowiek może stoczyć, według Lee, nie była walką zewnętrzną, lecz wewnętrzną. Wierzył, że dyscyplina, uczciwość i płynność myślenia są równie ważne jak siła czy szybkość. W każdym ciosie, w każdym bloku tkwiła lekcja o życiu. Dostosuj się, bądź obecny, bądź jak woda. Ale prawdziwy ciężar jego filozofii nigdy nie był bardziej wyraźny niż w jego ostatnich dniach, szczególnie podczas tej rzadkiej, intymnej rozmowy telefonicznej. W tamtych chwilach mityczny wizerunek ustąpił miejsca prawdziwemu człowiekowi. Nie był już nieskazitelną ikoną, lecz człowiekiem zmagającym się z bólem, presją i sprzecznościami. Mówił nie jako niepokonany wojownik znany światu, ale jako ojciec, wizjoner, człowiek obciążony oczekiwaniami. Ta rozmowa ujawniła frustrację Bruce'a wobec tego, jak świat go zaszufladkował, jak Hollywood sprowadziło go do karykatury i ignorowało jego głębsze przesłania. Wylał z siebie myśli, jak ktoś, kto czuje, że czas dobiega końca. Nie szukał współczucia, nie narzekał. Wzywał do rewolucji, do przemiany. Nie miał cierpliwości dla stagnacji.
Ani w sztuce, ani w filozofii, ani w ludzkiej duszy. I dlatego jego dziedzictwo nie umiera. Bo Bruce Lee nie nauczał tylko, jak walczyć. Uczył, dlaczego warto walczyć, co warto chronić, co warto przekraczać i dlaczego nigdy nie należy godzić się na mniej niż prawdę. To, co Bruce Lee powiedział w swojej ostatniej rozmowie telefonicznej, nie było zwykłym wybuchem emocji. To było rozliczenie. Całe życie walki, dyscypliny, frustracji i niezłomnej wizji skondensowane w jednym nieprzygotowanym wyznaniu prawdy. W tej chwili nie występował przed kamerą, nie pisał filozofii do książki, nie ćwiczył kolejnej sceny walki. Mówił do człowieka, który rozumiał ciężar, jaki niósł. Być może po raz ostatni. Dziś tamten telefon brzmi jak kapsuła czasu. Duchowy testament. Nie pełen żalu, lecz klarowności. Jakby Bruce wiedział, że nie musi znać końca, bo zdążył już powiedzieć wszystko, co naprawdę ważne. Przekazał pałeczkę nie w walce, nie w widowisku, ale w rozmowie. A wy? Jakie pytanie zadalibyście Bruce'owi Lee, gdybyście mogli usłyszeć go po tej ostatniej rozmowie? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. A zanim obejrzycie kolejny materiał, pamiętajcie, by na chwilę odetchnąć, rozluźnić się i zadbać o siebie.